Cześć, tu Kamil Droszyński, nowy rozgrywający Indykpolu AZS Olsztyn. Witam Was z siedziby grupy DBK, największego rozgrywającego w branży TSL. Grupa DBK angażuje się w wiele inicjatyw sportowych. Kolejny rok z rzędu będzie wspierać siatkarzy Indykpolu AZS Olsztyn. Jest to klub, w którym mogę rozwijać swoje umiejętności, a zarazem jest to klub z ogromnym potencjałem, który mam nadzieję pokażemy w nadchodzącym sezonie. Jest to także klub z ogromną tradycją, wspaniałymi kibicami, także myślę, że to był najlepszy wybór, jaki mogłem podjąć.
Siatkówka to gra zespołowa. Gramy razem z Indykpolem AZS Olsztyn.
Siatkówka to gra zespołowa. Gramy razem z grupą DBK.